Siemaneczko, dziecko, jestem sobie, witam wszystkich bardzo serdecznie, ze mną Retho.
Nakurwiam.
Jesteśmy w Battlefieldzie, w końcu się doczekaliście.
Spierdolił.
Gramy sobie tak for fun na kanałach.
Maybe.
Kanał Kauszorcharych. Bijacze?
O, masz. Chyba jesteśmy razem. No, jesteśmy razem.
Ta. Czy widziałem.
O, ty kurwa. <laughs> Ja nie ogarniam, sorry.
Uczymy się dopiero grać, także... Znaczy uczymy. <coughs> Wiemy o co chodzi w tej grze. <laughs>
<laughs> Maybe.
Maybe, just saying.
Przynajmniej tak to nam się wydaje.
Wiem, na którym się granaty rzuca, <laughs> także <laughs> jest dobrze.
Wiem, na którym jest nóż.
O, smoka.
Auć.
Nie ma takiego bicia, kolego.
Tu pokampię trochę. O, ktoś padł.
A, fuck me.
Auć, oni mnie biją.
Tak, ja gram medykiem. Czym ty grasz?
Kamperem. <laughs>
Dobra, no już. Retho gra chyba tym od amunicji, jak się nie mylę. Giń, cfelu.
No. O. Exactly, ziom.
No, już myślałem, że go nie zabiję.
No ja go nie zabiłem. Jest chujowo.
Oh my fucking god! O, wszędzie są cfele.
Rzuciłem sobie granata, czas pierdalać.
<laughs>
Czas spierdalać.
Czos wydupia.
Czas nadszedł. Możesz zacząć spierdalać.
Ej, no O Boże, stanie jakiś cfel między ścianą a kowadłem. Aha, fajnie.
Kurwa, będzie chciał spierdolić.
Nie będzie.
To będzie...
Ogólnie długo nie nagrywałem na YouTube'a przez jakieś 2 tygodnie, ale to tylko przez to, że przez tydzień byłem chory, a potem
Że masło. Potem następny tydzień się zaczął, to i chuj.
już mi się nie chciało, tak miałem taką bleh. Jak po chorobie nic się nie chce, także dlatego nie było filmików.
1-3.
Ale teraz Retho.
Och. What the fuck. Cały czas mnie Genesis zabija.
What the fuck?
Co on kurwa ma za ostatnie? Wiesz, że nikogo nie zabijam? Jedną osobę na początku.
Oh my fucking god. Argh. Time does quick. No.
Możecie wiedzieć, że mam lagi. Tak, mam lagi.
Możecie widzieć, mam lagi, mam lagi. Zabijesz go?
Ja nie strzelam nikogo. Z gościu.
No bo to koleś biegł.
Myślałem, że nie trafię.
Na ziemię.
Trzech zabiłem, dziękuję.
O, z dupy. Tak, ja tam tą Retho sobie biega pomiędzy tymi wszystkimi kanałami, ja tam bokiem próbuję do nich do bazy wlecieć. Tak mi się najlepiej gra, hehe.
A, nie trafiłem w niego. To jest głupie, że jak ktoś latarką w cię w oczy strzela, to nawet jak trafisz, to nie trafisz.
O, lol. Mhm. Tylko że jak ty masz laser, to masz większe prawdopodobieństwo, nie? Że trafisz w kogoś. Fuck me.
Skąd ten dym wziąć? Mam?
Nie, to jest pewnie ze smoku, bo to jest pewnie się odblokowuje jakoś tam, nie?
No, nie zabiję cię.
No ktoś się wyglebił.
Ktoś bazukę strzelił. O chuj, wyjebał. Ja tu mogę zostawić ten.
Ktoś w ryjasa dostał.
C4 planted.
See for plan.
Planting C4. C4 in position. Cut blast. Zajebałem kogoś. <laughs>
No Boże, dwóch mi wyleciało.
Pięciu mogę tylko zabić. Zabiłem już jednego. Limit mam.
<laughs>
To niechcący, to się nie liczy.
O Boże, no czemu oni mnie podnoszą? O Jezu.
Właśnie wleciał gościu.
Takie retardy grają na punkty i podnoszą wszystkich, what the fuck. Wszyscy na środku.
Właśnie chcesz sobie wywalić C4, kurwa, ktoś się podkłada specjalnie, że cię zbanowali.
No idź stąd, koleś, Jezus. Ci wygrają w tę grę.
Jezus się Maryjo.
Nie można być cipą, stary. Jeb, koleś mi laserem po ryju.
Ty.
Dobra.
Zajebałem dwóch już. <laughs>
O bo... Nie no.
O, przebieg. A, lag, lag, 2 FPS-y. A, nie, nie.
Koleś mnie z Magnuma zabija cały czas.
Ja mam 2 FPS-y i...
Good for you. Ja mam.
Dobra, gościu mnie zabił. Chłopie, tak trudno miałem.
Wow, naprawdę? Nie mam miejsca na myszkę, muszę sobie więcej miejsca zrobić. Ty, tą podkładkę, co ty masz, to szybko myszka ci chodzi?
No jak chcę, no.
No to właśnie nie za fajne.
Znaczy i wolno i szybko może. Tak precyzyjnie.
O Boże.
Znowu 2 FPS-y, padnę. Nawet nie wiem, co się dzieje. Zabiłem kogoś.
Dobra, pamiętam. Ja mam stary... No, respisz się i padasz, no. No. M5K. Jest taka broń w ogóle? Bo odblokowujesz ją na 400. Je, tam rzucasz i uciekasz. Teraz tu mi jakaś cipka wyskoczy.
Lolak długo mi pokazuje to zadanie.
Idziemy, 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 może nam tu nikt nie wyskoczy. Op. Op, op, op. Mama wie, że opasz.
Co?
Mama wie, że opasz. Op, op, op. Co ci Kamil pisał? Czy znalazł jakąś imprezę? Jak to będziesz, czy nie?
Nie, nie wiem. Mam mało FPS-ów. Przeczekam sobie to. O kurwa.
Siedziałem sobie tu i kill asysty dostałem. Mam 2 FPS, nawet nie wiem dlaczego. Przecież nic się nie dzieje.
Wow. Ale jestem świetny.
Resupply 140, 180, zaraz się dogonię.
Wow, naprawdę. Ja ciulam, co koleś robi z tego pistoleta, nie? Zespiło mi się 10 typa na ryj, jednego zabiłem i koleś z Magnuma mnie jakoś zabił, nie? Przecież...
Robię promoted.
Też zaraz będę miał. Już tak cipnę.
I padłem. Siedziałem, robiłem punkty, wyszedłem, padłem.
Ile tu ich jest? Wow. Holy shit, bro. Bro. Rzucasz tam granata i dostaniesz 52 kile. O ja, 11, 14, ale mi idzie.
A! Zabiłem jeszcze akurat 2000 typa, to jeszcze expa chuj dostałem.
Facepalm! Ja nie wiem, jak ludzie grają z tych słoni, stary. Mają te broń, co mają po 1000 naboi i jadą, stary. To w ogóle...
Planting C4. Słyszałeś? <laughs>
No. I wiem co.
To chyba C4.
Co to? Z dupy.
Headshot.
Chyba nie było możliwości, żeby kogoś mnie stamtąd widział, no ale... Ale nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzach.
Możecie mi powiedzieć w komentarzach, czy C4 podkładać więcej.
Kurde.
Na razie to wiecie, sporo kładę, ale...
0% HP. Fuck.
Wyjebało to C4? Teraz tak.
Jeb!
<laughs>
Dobra. Mapę mi rusza całą. Znaczy ekran. Dobra.
A kurwa, stał tam gościu. <laughs> Ile tam typa jest? C4 wystawić i chuj.
Fajnie. To jest niemożliwe, co koleś z tego robi, nie? Z tego pistoleta. Ja ciulam. Ten koleś chyba u nich nie, na trzecim. 19-9. No fajnie. Z pistoleta. Gra tylko koleś. Mhm, oczywiście.
Ja mogę grać nawet kurwa tylko z noża.
Bullshit. No i plec oczywiście. No i... Nie będę tego komentował. 13-17.
Skomentuj serii.
Mamy se skomentuj. Kapu!
A kurwa, nie da się w nich trafiać. Z pistoleta!
No z Magnum 44 i ciul.
No.
Ciulam.
Coś w tym stylu.
No widziałem go.
Biegaj sobie z siódemką.
Hmm?
Siódemkę sobie wyciągnij.
Czekaj, sprawdzam. Nie mam nic.
Nie masz noża?
Może mam na czwórce. Czekaj.
Bo ja mam nóż na... A nie, szóstka, sorry.
A asysty, kurde.
Brak asysty? Brak asysty.
Wow, naprawdę.
Na którą stronę mam w ogóle biegać?
Wow. Co?
Gdzie on biec? Żeby ludzi?
Ja biegnę gdzie leci, stary. Biegnę tu, rzucam granatą w środek tych kartonów wszystkich, tych kontenerów i tam lecę.
Nie wiem, na tory tutaj wbiegłem i tu nikogo nie ma już.
I jeb, i pada.
Może te cztery tu zostawię? Może coś wypierdoli. O, tu gościu stoi.
Albo kogoś. Ile tu typa?
Nie zabiję go. Stał sobie gościu AFK i go nie zabiłem. <laughs>
<laughs> I hope you enjoy your skills, son.
Nie dało się. To nie to, że nie chciałem.
Tak jak mi na ryju się zrespiło czterech, obróconi wszyscy plecami do mnie i jednego
Kurwa, następnego zabiłem z C4. Czy ja chcę was zabijać? Nie. Czy się walacie pod plecy? Tak.
pod plecy.
Chodzą pod to C4, kurwa, jakby to była plastelina, nie? No tak.
Plastelina. Jestem pani hrabina.
<laughs>
<laughs>
A kurwa.
One more, guys. One.
Wyjebał mi C4, to wpadłem.
Masz, wstawaj!
To wstań mnie.
No to już za późno. To nie ty.
Szybko. A, znowu lagi. A, granata sobie rzuciłem. Kurde, to miało być C4.
No i gówno mogę zrobić.
Wyjebało?
Nie.
Kurde, jak się padnie, to C4 nie znika.
Otrzymujesz awans. 20 drużyna specjalizacja bieganie.
Słyszałeś?
Tak! I nic nie widzę, bo tak dymi tu. <laughs> Cfelu.
Headshot. Dzięki, że mnie oślepasz, gościu. 2 FPS-y.
Enjoy.
Zajebałem go. Miałem 2 FPS.
Zajebem. Nie wynakręcę. Ups. Wymcło się.
A. <laughs>
Jeb, coś mi na ryju wybuchło.
Bieg gościu, wstał gościa i dwóch zabiłem.
Czy tu ktoś we mnie snajperuje?
Oleg K. K. Gewo.
Który to?
U nich drugi albo trzeci.
Ja, jak będziecie się coś tam srali, że nie strzelam w ludzi tak jak widzę, tylko że nie mam możliwości, żeby ich zabić. Na przykład tego widziałem, ale przeładowywałem. Więc tutaj asystę, asysta. A, widziałem go, kurde no.
To patrz, słuchaj to, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Kablast.
Kablast chyba. BAM!
Padnę od niego, kurwa.
Tu ktoś.
Zabił go ktoś.
Ale ich rage'ujemy. Uhuhu. Proszę pana Mietko.
Ja z 4, kurwa, czy chyba 5 typa zrobiłem. Nie, 5.
Zaraz zrobię kwadraty 1-0, będę się cieszył. Au, trzeba się podrapać. Są tu w środku, w tych hangarach.
Padnę, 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 padnę. Fuck. Tego, HPK. Kurde, nie wiem.
Ale mnie koleś strollował, lol. Fuck me. Retho gdzie? O ja, ale Retho poor, poor boy.
O, kurwa, ten Gewo.
Z tego pistoleta?
On coś ma jak chuj. Nie, on nie jest pistolet, nie wiem.
Ten gość z tego pistoleta, stary, co chwilę.
Teraz siedzę w pozycji leżącej, więc jak będą staty chujowe, to nie moja wina.
Ile tam ich jest? Fuck. Ale z dupy to zrobiłem, no ale może przeżyję. Przeżyłem.
Ja tędy będę biegł.
Ja chyba domem polecę.
Nie zabiłem go!
What the fuck?
Tu nie ma ścian! Zgadnę, kogo to robota.
A, sorry. <laughs>
<laughs> Ja ciulam.
Chyba zatrudni się jako demolizator.
To fajnie.
Zabiłem go fajnie. Jep! O chuj! <laughs> Jak świsnęło. Granat, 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 granat. Ktoś padł.
Tam nie lecę, bo tu nie ma ścian, więc i tak mnie będą widzieć i tak.
Wykurwie.
Skasowałem kogoś.
Ktoś mi plecy skasował.
Fajnie, przez ścianę, nie? Jak ja to kocham. Ja nie wiem, jak ludzie przez ścianę biją. Ja nie mogę, a oni biją przez ścianę.
Ja nie wiem, jak ja padam.
No zobaczmy sobie Retha staty. 21-20.
Żeby dobre.
A, Gincfelu. Ile tu ludzi popadało? O Jezu. Stworzyłem... <coughs> Następny co z kolesia, jakiś Gewo.
I nie widziałeś.
Fuck. Z pistoletu trzeba, bo przecież...
Plecy. Patrzysz, nie ma typa. Odwrócisz się i nagle plecy. Idę inną stroną, bo tam chuj. Się z granatem powoli idzie. Dajcie ludzi do zabijania, mięso świeże, kurwa. Kurwa, za jakąś latarką jebaną.
Aaaa!
Dzięki za wstaning, ziom.
Fuck, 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 fuck.
Jeb, granat, dobra, stary.
Z noża go zabił. No, tam ktoś stoi.
Ja tu robię jakieś...
Zajebałem go pięknie.
Jestem szybszy niż snajper, kabum.
Kurwa, z tyłu! Trzech typów było do zabicia i z tyłu. A. Takie easy kille były.
Dobra, ale odejdź, stary, jak nie możesz leczyć, to może...
10 typa w kolesia strzelało.
Mi się to podoba, jak 10 typa w kolesia strzela, ja go zabiję.
10 typa przebiegło. Easy kille będą. Nikogo już nie ma. <laughs> Po chwili. Shit, grenade.
Siedzę to tylko dlatego, bo nie mam HP. Dobra, lecimy. Może coś się uda zrobić.
A, dwóch zabiłem tylko.
Ja ammo nie mam. Stary, gdzie jesteś? Daj mi ammo.
Leżę.
<coughs> Shit. Mam jeden ammo, 6. Jakąś broń, jakąś broń, jakąś broń. Szybko! Nie podnoście ludzi, chcę!
10 typa, 10 typa! Tam 10 typa się działo.
No i znowu mnie kogoś z Magnuma zabił, z pistoleta.
Prawie level już mam następny.
Zależy czego ty.
Mocno, kurwa.
Cool story.
No kurwa! Chciałem dwóch zabić, a to jednego to chuj. No, ale muszę mieć przynajmniej na drugie miejsce, to chuj.
31, 29 i 5000 punktów. A Retho ma ile punkcików? 3300. No ale ja medykiem gram, to się nie dziwię, że mam więcej. Więc więcej punktów. O, 1 FPS-a chyba miałem, nie?
Rage. Ja ostatnio cały czas świeżo.
Świeżo? Jak krew z dupy.
Nie zabiję go. 10 hitów.
Ostatnio tutaj. I... Dobra, nie, teraz nasza misja jest nie paść przez te 5 ostatnich killi.
Rękę znalazłem! <laughs> Siema ziom, dam ci rękę. Granat wleciał.
Ale ktoś biegnie, no fuck! Dobra. Dobra, dzięki ludziska za oglądanie i może jeszcze wrzucimy coś innego z tej gierki.
Yo.
Ja!